Cześć, Truszki, tu Aiko.
I Emil.
Dzisiaj jesteśmy w Kamakurze.
Pewnie już kojarzycie, że mieszkamy pod Tokio w mieście Kamakura, która słynie między innymi właśnie z tego wielkiego posągu Daibutsu, wielki Budda z Kamakury. Polecam, 300 jenów, przepiękne miejsce. Pomnik zbudowany w XIII wieku, w połowie XIII wieku, przetrwał niezliczoną ilość klęsk żywiołowych, dlatego teraz siedzi na zewnątrz, bo ten cały pawilon został już tyle razy rozwalony, że chyba im się odechciało odbudowywać go.
鎌倉に住んでるけど、ここに来たの2回目。
<laughs>
その前に、子供の頃に多分1回2回ぐらい来たことあるけど、もうそれぐらい。
No ja tutaj przychodziłem już wiele, wiele razy, oprowadzałem turystów i wiele razy także was u nas na kanale oraz na streamach na Twitch. I w tym miejscu chciałem też zacząć dzisiejszy odcinek, bo jest to idealne miejsce, żeby rozpocząć bieganie po górach, trail running w Kamakurze. Kamakura jest znana z tego, że to jest wiele, wiele gór. Całe miasto jest otoczone górami i super się tutaj biega po górach. I dzisiaj pobiegamy po górach. Kimetsu no Yaiba oczywiście wszędzie, to jest limitowana wersja Kamakura Gentei. Postacie z tego znanego anime, mangi z Wielkim Buddą.
何売ってるんだろう。
Hoshi?
ちょっと見てみよ
A, takie bryloczki sprzedają z Kimetsu no Yaiba. Haha, urocze. Ładne. Dobra, kupmy może dla naszego patrona do paczki ze stycznia. Fajne, fajne. No, takie zabawki. Zobaczcie, nawet mają ciastka z twarzą wielkiego Buddy. <laughs> Tutaj też. Co to jest? Mandziu?
う。うん。
Mandziu, ciastka Mandziu z wielkim Buddą. Jak długa dzisiaj jest trasa, Aiko?
11 kilometrów.
No to ciśniemy. Trochę to zajmie po górach.
今、ちょうど11時。
11 godzina. Ruszamy.
スタート。
Mnie to bawi, że czasem w Kamakurze są większe korki niż w Tokio. W Tokio mało <laughs> osób jeździ samochodami. Jedynie na autostradach jest duży ruch. A u nas w Kamakurze to jednak wszystko zakorkowane jest. Kamakura liczy sobie około 180 tysięcy mieszkańców. Jest to stosunkowo niewielkie miasto, jeśli chodzi o Japonię, ale jest to miasto bardzo długiej historii, ponad 1000 lat japońskiej historii. Przecież to tutaj powstał pierwszy szogunat Bakufu, założony przez Minamoto no Yoritomo w 1192 roku. Więc naprawdę jest tutaj wiele historycznych miejsc, dużo świątyń i czuć ten taki naprawdę stary klimat tej samurajskiej Japonii.
Teraz idziemy w górę.
これは鎌倉の中でも、一番古い道の一つで、大仏の切り通しという道です。
Może będzie trochę mokro, bo ostatnio padało. Myślę, że jakoś damy radę. Ścieżki górskie oberwały mocno w Kamakurze w 2019 roku, jak był taki mocny tajfun we wrześniu. To tutaj wiele szlaków zostało zniszczonych i przez długi czas były zamknięte. Szlak Daibutsu Kiridoshi powstał między 1241 a 1250 rokiem. To był szlak, który można było podróżować aż do Kyoto. W Kamakurze też możecie znaleźć bardzo dużo właśnie takich skał, gdzie macie coś w środku wykute, jakieś jaskinie. To tutaj na przykład były pewnie niewielkie kapliczki. Można też znaleźć grobowce, które są wykute w skałach w niektórych miejscach.
Idziemy!
I w takim miejscu naprawdę czuć ten starodawny klimat, bo spójrzcie na te kamienie, spójrzcie w ogóle na to miejsce. Ono się niewiele zmieniło pewnie na przeciągu tych 800 lat od momentu wykucia tej ścieżki w skałach, bo to wszystko musieli wykuć, tutaj są skały, więc to była ciężka praca, żeby tutaj zrobić w ogóle taki szlak. Jeszcze powalone drzewa po tajfunie. Widzicie? Jeszcze zostało trochę. Nie posprzątali wszystkiego, to strasznie dużo pracy wymaga i pieniędzy. Więc jeszcze niektóre szlaki są nie do końca zrobione. Jak sami widzicie, Kamakura jest otoczona górami i w tych właśnie dolinach budowane są osiedla domków jednorodzinnych. Przykład rozwalonego domu w Japonii, który jest opuszczony. Nawet w Kamakurze są takie budynki. Się dachówka rozlatuje, nikt tu już nie mieszka pewnie od dawna. Co jest, Aiko? Zmęczona już? <laughs> No wyglądasz na zmęczoną trochę.
Tutaj. Tylko teraz. Później nie będą męczona.
Biegniemy teraz w kierunku parku Genjiyama, gdzie znajduje się m.in. pomnik pierwszego szoguna Japonii oraz do świątyni Zeniarai Benzaiten, która znajduje się w pięknej jaskini. Super miejsce, polecam. Piękny widok na nasze miasto Kamakura. Widzicie, taką mamy japońską zimę w tym regionie wokół Tokio. Słoneczko, bez chmur i w słońcu jest nawet ciepło, jest przyjemnie, trochę jak na wiosnę, ale wystarczy, że wejdziesz w cień, albo jak się już ściemni po zachodzie słońca, jest bardzo zimno. No i wtedy już potrzebna jest ciepła kurtka, sweter, inaczej się nie da wytrzymać. Tak się prezentuje mapka sytuacyjna, jesteśmy teraz tu. Do świątyni Zeniarai nie pójdziemy, bo ona jest trochę nie po drodze, ale ją bardzo polecam, bo jest super miejsce. Będziemy tutaj biec na północ przez świątynię Kuzuharaoka Jinja, potem do świątyni Meigetsuin i na szlak Tennen.
No i potem z powrotem do Kamakury. Tu już jest Hachimangu, stacja Kamakura, miasteczko.
But it go like this. To jest Shogun Minamoto no Yoritomo.
Yoritomo jest bardzo ważną postacią w historii Japonii, ale nie jest zbyt lubiany. Był niezłym skurczybykiem. Nie dość, że pokonał wszystkich swoich przeciwników z rodu Taira, wymordował ich wszystkich generalnie. Zabił także swojego młodszego brata Minamoto no Yoshitsune, który jest uważany za jednego fajniejszych samurajów w historii Japonii. I no, on jest założycielem rządów Bakufu, czyli szogunat. Pierwszy szogunat właśnie powstał pod jego rządami. I de facto w Kamakurze istniał ośrodek polityczny, który rządził Japonią od 1192 roku do 1333 roku w imieniu cesarza. Wiadomo, szogun był takim jakby dyktatorem wojskowym, który rządził Japonią, a cesarz nie miał już wtedy de facto nic do powiedzenia. Wchodzimy teraz do świątyni Kuzuhara Oka. Jest trochę odwiedzających dzisiaj w górach przy Kamakurze. Przypominam, że mamy wciąż stan wyjątkowy w Japonii, w wielu prefekturach, w tym w okolicach Tokio. Na szczęście ten stan wyjątkowy nie jest aż tak poważny, jak to brzmi, bo po prostu rząd prosi, żeby nie wychodzić za dużo, unikać zgromadzeń i nie chodzić po knajpach po 20, które także są proszone, żeby się zamykały. Więc to tak naprawdę jedyna jest różnica. W ostatnich dniach zaczęła spadać już ilość zakażeń. Faktycznie w połowie stycznia było trochę dużo, na pewnym momencie więcej niż w Polsce, ale teraz to już zaczęło spadać i w Tokio jest mniej więcej 1000 zakażeń dziennie. Taki status mamy teraz koronawirusa w Japonii. Co tu kotek pilnuje ciastek? A, bierzemy! Tak! Osenbei, świątynne osenbei, świątynne ciastka. Bierzemy. A, ja wiem, co to jest, to jest super. Aiko, połóż tutaj 100 jenów. Wiesz, co to jest?
Kotek.
No, połóż 100 jenów. Miau. Hello. Co się wstydzisz, kotku?
え？
Wyjdzie czy nie?
止まっちゃったじゃん。
O, zepsuł się. O nie. Okej, zepsuł się. To powinno tak działać, że ten kotek wyciąga łapkę i wciąga monetę do środka.
え、もう一回。あ、ほらほら。にゃーって、ほら。
O! O, właśnie. Ja powiedział wciągnąć. O, jest, udało się. <laughs>
で、どれ？海苔がついてるやつ もあるよ。
O, różne są smaki, super. To jest z wodorostami, z sezamem, z cukrem.
ごま、海苔 の醤油。
A jako który chcesz?
海苔。
Z wodorostami. Dobry wybór.
Kłaniamy się przed wejściem przez bramę Torii. Pamiętajcie, żeby nie wchodzić środkiem bramy Torii, bo to jest uważane za ścieżkę bogów i nie wypada iść środkiem. No jakby nie patrzeć, Japończycy to troszkę jednak takie zboczuszki, co? Tam mamy kamień, który nazywa się męskim kamieniem i kamień żeński. A co to będzie przypominać, to już pozostawiam waszej wyobraźni.
なんかこの神社すごいパワーのある神社だと思います。なんかそこの本殿からすごいこうまっすぐエネルギーが出てるのをここ歩いてるだけで感じる。なんか初めてここの神社に来てお参りした時にこうやって目閉じてこうやって手を合わせたら、なんかここのおでこのところがすごいなんていうの、すごいビリビリビリビリすごいなんか感じて、ちょっと普通じゃないと思った。
No niespodzianka, zobaczcie. Kwitnie już sakura. Pod koniec stycznia zaczęła kwitnąć. To pewnie jest jakiś gatunek, który wcześniej po prostu zaczyna kwitnąć, ale tutaj też cieplutko teraz jest. Może dlatego troszkę szybciej. O, pięknie to wygląda.
これはこの小さいお皿をですね、その石に向かって割れるように強く投げる。それで悪いものが、まあこれをその悪いものだと考えて投げて悪いものを壊す。
Wrzucamy, pozbywamy się złych demonów, złych uczuć.
じゃあ YouTube の変なアルゴリズムのせいで、なんか、
Tak, pozbywamy się złych algorytmów YouTube'owych, które nam przeszkadzają w rozwoju kanału.
そう、ズアルゴリズム。
No, YouTube od razu lepiej. Algorytmy YouTube'a pokonane. Aiko miała rację, bardzo przyjemne uczucie przywalić. <laughs>
おすすめ。Polecam.
Polecamy. Lecimy dalej. Zeszliśmy już z gór, idziemy teraz w kierunku świątyni Meigetsuin, przejdziemy obok niej i będziemy szli znowu w góry. Jesteśmy teraz przy świątyni buddyjskiej. Tutaj jest, słuchajcie, kino bambusowe. <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda. Jest niewielki namiot, taki szałas bambusowy i w środku puszczają jakiś film. Czy to nie jest za darmo, trzeba zapłacić. Nie wiem, co tam puszczają, jakieś filmy zen. Ciekawe.
Czas na kawa.
Czas na kawę, tak jest. Do palarni kawy idziemy. Spoczniemy i lecimy dalej. Aiko mówiła, że już nie będzie jeść ciastek.
じゃあちょっと、あとまだ、
Ciotto ciastka, tak? Tylko ciotto. To weź tego brownie. O, brownie, ja chcę brownie.
ブラウニー欲しい、エミ。じゃあ、このブラウニーと、
Nie wierzę, Aiko już wcina sernik, a jeszcze kawy nawet nie dostaliśmy. Dobra?
Dobry.
Oceniamy sernik, ja jestem wielkim fanem serników.
クリームチーズ。
No. Dobry sernik. Fajny.
じゃあ。
Może trochę zbyt kremowy. Ej, to moje jest.
え、のー、
No dawaj, nie, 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 nie. No dawaj, masz trochę.
あ、硬い。
<laughs>
え、嘘。
To biegniemy dalej. Jesteśmy przy świątyni Meigetsuin. Przejdziemy obok, w góry. Świątynia Meigetsuin. Przepiękna, bardzo, bardzo fajne miejsce. Szczególnie jak kwitną te hortensje. Niesamowite to jest. Polecam. Czerwiec chyba kwitł, nie? Coś pięknego. Do boju, Aiko. Zobacz, jaka ta ścieżka tutaj jest dzika momentami. Ach, kolejne zniszczenia po tajfunie. Jeszcze nie posprzątane do końca. Spójrzcie na te połamane drzewa. Mnie wtedy nie było w trakcie tego tajfunu w tej okolicy we wrześniu. Byłem w Korei. Podobno naprawdę był mocny. No i było dużo zniszczeń. Jak było w trakcie tego tajfunu, Aiko?
いやー、結構怖かったよ。家にいたけどさ、もう風がすごい強くて、大変だった。怖かった。
Uff. Jesteśmy na szczycie. Kolejna górka pokonana. Wow, jaki widok na całe miasto.
Cykamy foteczki, zapraszamy na naszego Instagrama.
Proszę follow.
Na naszych Instagramach znajdziecie dużo zdjęć z Japonii na bieżąco oraz różne porady odnośnie podróżowania po Japonii. Jak już będzie to możliwe, żeby tu przyjechać, mam nadzieję, że to się przyda. O, zobacz, świetne miejsce też na piknik. Japończycy lubią hiking, lubią łazić po górach. Wow, a tu Yokohamę widać stąd. I Tokio. Wow!
Landmark Tower.
Tam jest Yokohama.
Yeah.
I tam jest Tokio. Wow. W starożytnych czasach samurajów do Kamakury wiodło zaledwie kilka dróg. One wszystkie przechodziły przez góry, przez wąwozy, co sprawiało, że Kamakura była naprawdę dobrze chroniona, bo tych dróg wjazdowych było tylko kilka przez góry, z południa morze, więc było to bardzo bezpieczne miejsce dla szoguna, dla rządów Bakufu i trudno było zdobyć Kamakurę. Ale w końcu w 1333 roku Kamakura upadła i szogunat w Kamakurze został zlikwidowany przez wojska, które wspierały cesarza.
Why did you ignore me?
No, ja tutaj ważne rzeczy historyczne opowiadam, a ty to jakieś pozy stroisz, no.
I was posing.
Kolejna góra. O, Hirayama. 159 metrów wysokości. Jakie widoki. Morze po lewej. Po prawej też. Jest też pole golfowe. Japończycy bardzo lubią golf. Szczególnie starsi panowie i japońscy biznesmeni. Nice shot. No i już powoli schodzimy z góry. Podjedziemy pewnie autobusem do Kamakury, bo troszkę daleko jesteśmy od miasta. A ładnie, tutaj cicho jest, spokojnie. Trochę osób też spaceruje tutaj po szlakach. Dlatego się tu przeprowadziliśmy, nie? Blisko góry może. Pięknie jest.
From now on, there's a... We're gonna go through the most beautiful point in this trail.
O, super, no to idziemy. Najpiękniejszy punkt, Aiko mówi.
全然違う。
Wow, faktycznie ładnie jest. Uwaga, ślisko.
Wzdłuż rzeczki takiego. A i tutaj będziemy wzdłuż takiego strumienia chyba biec. No jest klimat, no jest klimat, naprawdę. Wow! Faktycznie pięknie tutaj. Jak cicho tutaj, spokojnie. Jak woda?
Nie za zimno.
Zbiegliśmy już na dół i lecimy teraz do przystanku autobusowego z powrotem do Kamakury. Znaleźliśmy niewielką restaurację Soba. Zjedzmy coś dobrego.
あれ使える。
Psik, psik. Po sportowym wysiłku dla mnie zawsze najlepsza jest soba z tempurą.
プレミアム。
Proszę. Zestaw makaron soba, to jest Juwari soba, czyli 100% makaron z gryki, tempurka. Zajadamy. To jest taki mój ulubiony zestaw właśnie po bieganiu po górach.
すごい食べた。
Taka soba najlepsza. W Japonii, jak jesteście w restauracji, która podaje makaron soba, to na koniec, jak już zjecie wszystko, to podają wam coś takiego, co się nazywa soba yu, czyli gorąca woda po soba, czyli wrzątek po sobie. Czyli wrzątek po sobie, ale już powiedział. Jest to woda, w której gotuje się makaron soba. I to się dolewa do tego sosu, który wcześniej się używa do makaronu soba. Zalewamy i robi się z tego taka, trochę wygląda jak zupa miso, ale to oczywiście nie jest zupa miso. Japończycy twierdzą, że to ma dużo witamin. Ja to lubię wypić, bo to też rozgrzewa organizm, to jest bardzo cieplutkie wszystko. No i jest nawet smaczne, tak przynajmniej dla mnie.
ようかん。
Na deser mamy japoński yokan. Co to jest, Aiko? Fasola adzuki?
あ、そら、小豆i寒天かな。
O. No wygląda trochę taka galaretka. To jest słodkie, bardzo słodkie. Zobaczcie, jaka maszyna. Możesz naładować swój telefon. Za darmo! Trzeba mieć tylko kabel. Autobus już przyjechał. Ile kilometrów przebiegliśmy, Aiko?
Czekaj.
No prawie 13. Niezły wynik. Dobra robota. I wróciliśmy już do Kamakury. Naprawdę dobry trening był po górach. Super było. Fajna trasa. Jesteśmy teraz na głównej alei Kamiya Oji, która prowadzi tam dalej do świątyni Hachimangu. To jest ta największa, najbardziej znana świątynia w Kamakurze. Podejdźmy tylko jeszcze do uliczki Komachi. Zobaczymy, czy dzisiaj jest dużo ludzi. Jest niedziela, więc pewnie jest trochę odwiedzających. Kamakura to popularne miasteczko, takie turystyczne. Dużo mieszkańców Tokio tutaj przyjeżdża na weekend, bo jest plaża obok, góry, dobre jedzenie. Jesteśmy teraz na uliczce Komachi. Tutaj zazwyczaj jest bardzo dużo ludzi i dzisiaj jest nie inaczej. Mimo stanu wyjątkowego w tym regionie, jak widzicie, dużo osób przyjeżdża do Kamakury, żeby trochę się zrelaksować, odpocząć. No niedługo, mam nadzieję, już nam go zdejmą, bo sytuacja jest troszkę lepsza i zobaczymy, jak będzie dalej. Wtedy będę mógł w końcu zacząć podróżować po Japonii. Mam parę fajnych pomysłów na wycieczki. Chcemy jechać, no ja chcę pojechać do Fukuoki, na Kyushu obiecałem. I jeszcze do Fukushimy jedziemy w marcu z Przemkiem.
Dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
Arigatou gozaimashita. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Japonii. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda Tokio w trakcie stanu wyjątkowego <laughs> u nas teraz w Japonii. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zostawcie łapeczkę w górę i komentarz pod tym filmem, bo YouTube algorytmy nas ostatnio gnoją. Jeśli nie klikniecie, nie obejrzycie i nie wrzuci wam to tego do rekomendacji, subskrypcji, to nie będzie nic. Nie będziecie widzieć w ogóle, że są nowe odcinki, bo dostaję takie wiadomości od was. Do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymać. Cześć!